Cześć kochani, właśnie się obudziłam. Dzisiaj wam nagram vloga. O, słyszę Lilę. Ona, nie wiem, co ona robi. Właśnie wstałam, jestem taka, jest, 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 jestem taka zasuwana jeszcze. Ale zaraz pójdę um, zrobić śniadanie. Lila gra chyba z babcią w Minecrafta. Sprzątnę w pokoju, pokażę wam to wszystko. Cześć kochani, właśnie wyszłam do Lili pokoju i ona będzie zaraz odkurzać. I właśnie zeszłam na dół. Um, jak słyszycie to, no to to dlatego, że Lila odkurza. Ona już sprzątnęła w pokoju i teraz będzie odkurzać. Um, tutaj o, pokażę wam. Tutaj siedzi król Rabuś. Niuniu. Powiem wam historię o nim. On dzisiaj, dzisiaj rano się obudziłam i on leżał dokładnie koło mojej twarzy, a on nie może w moim pokoju w nocy i miałam zamknięte drzwi. To ja myślę, że jak ja poszłam wieczorem umyć zęby, to że on, to że on przyszedł do mojego pokoju, schował się pod moim łóżkiem, bo on czas, często tak robi i został tam. Tylko wypuściłam i od razu pobiegnął na dół. No. Tak mamy właśnie z Rabusiem. Nie idziesz na dwór, Rabuś. Zrobiłam sobie kanapkę i teraz ją zjem. Um, Lila teraz um, sprząta jeszcze w pokoju, odkurza. Ona już zjadła śniadanie, to jej nie robiłam, ale to zaraz zjem. Rabuś jest smutny, no bo nie może na dwór, no bo pada deszcz. Go wzięłam na rączki. Ale już skończyłam zjeść. I on jest taki słodziak. Teraz, kochani, się napiję wody, no bo jak jest taki upał, właśnie w lato jest bardzo, bardzo ważne, żeby pić wodę, no to pamiętajcie, żeby się napić wody. Wiem, że to jest w kubku, ale to jest woda. No. Bo teraz jak w Anglii było bardzo gorąco, no to ja piłam bardzo dużo wody i nie było aż tak źle. No i to jest ważne, żeby się lepiej czuć.
Kochani, właśnie umyłam zęby i twarz. Teraz pójdę sprzątać w pokoju. Najpierw się przebiorę w jakieś inne ubrania, i które nie są moją piżamą. I pójdę sprzątać w pokoju, bo mam troszkę brudno tutaj. Zrobię łóżko, poprawię. I no, nie wiem, czy wy to też robicie, ale ja zawsze jak sprzątam, to muszę mieć muzykę włączoną. To włączę jakąś muzykę <clears throat> i zacznę sprzątać. Ok, kochani, teraz jeszcze odkurzę um, podłogę i powieszę, mam takie, mam takie lampki, światełka i chyba je powieszę um, nad moim łóżkiem, ale nie wiem, czy mi, <laughs> czy mi się uda to, bo one są nawet ciężkie um, i chcę je przyczepić o tak, jak przyczepiłam te, tak żeby były koło tego. Trzymam kciuki, że mi się uda. Oj, rabuś się bawi jakimś ołówkiem. Okej, kochani, właśnie odkurzyłam. Um, I teraz chyba pójdę po loda, dlatego że... Dlatego, że... No, jest gorąco, jest fajny lód. Po prostu chce mi się loda, mam ochotę na loda. Zapytam Lilę, czy też chce. Wezmę od razu jej. Już wiem, jaki ona chce, na stówę chce ten. Ja chyba wezmę sobie o ten.
Kochani, mówiłam, że zjem ten drugi, ale się zdecydowałam na ten, bo wygląda bardzo dobry i Lila ciągle mówi, że jest taki dobry. To go wzięłam. Ok, kochani, teraz zagram w Minecrafta z babcią i z Lilą. Mam już telewizor, już włączyłam przed chwilą i będziemy grały. Teraz, kochani, mama nam poprosiła, żebyśmy um, sprzątnęli te wszystkie rzeczy. To ja zrobię sztućce.
Dzisiaj mam taki dzień bardziej jeżdżenia po mieście, załatwiania spraw, więc stwierdziłam, że czemu by nie odpowiedzieć na trochę Waszych pytań. Zadaliście je w różnych miejscach, w komentarzach, na Instagramie i tak dalej. I może przejdźmy do rzeczy, to będzie takie spontaniczne Q and A z samochodu. Pierwsze pytanie, jakie mi się nasuwa, to to, czy zacznę gotować jakieś angielskie potrawy we vlogach i Wam pokazywać przepisy. Staram się co jakiś czas Wam przemycać jakiś przepis, rzadko, bo rzadko, przyznaję się, ale też ta kuchnia angielska nie jest taka urozmaicona jak polska, mam wrażenie, nie jest tak smaczna. Chociaż nie zaprzeczam, bo tutaj dużo osób, które bardziej się zagłębiły w angielską kuchnię, powiedzą, że się mylę i zgodzę się z tym, bo ci, co chcą poznać lepiej angielską kuchnię, to wiedzą, że można tu naprawdę fajne rzeczy zjeść. Ja bardzo lubię dżakety, akurat dżakety Wam najczęściej pokazuję, czyli pieczonego ziemniaka z różnymi farszami, może być on z fasolą, może być on z krewetkami, w ogóle super. E, ciasta, bardzo fajne są ciasta angielskie, cheesecake'i i tak dalej. Jak również bardzo lubię rybę podaną w różny sposób i pokazywałam Wam kiedyś taki fajny przepis na rybę pieczoną pod ziemniaka, ziemniaczkami, które były mm, zrobione na pire. E, I tak samo się robi takie mięso wołowe pod ziemniakami, także może spróbuję i Wam znowu coś nagram, może Wam się coś spodoba. Kolejne pytanie, moi drodzy, to jest to, czy będę naciskała na dziewczynki, żeby w życiu robiły to, co ja bym chciała, żeby robiły. Czy będę wybierała im szkołę, później college czy uniwersytet. Jak widzę ich przyszłość jako mama i jak chcę ich poprowadzić, je. Słuchajcie, sprawa wygląda w ten sposób, że ja uważam, że my rodzice mamy pełnić w życiu taką rolę, żeby wspierać dziecko, pokazywać mu drogowskaz, ale ono musi samo wybrać swoją ścieżkę życia. To jest życie młodego człowieka, który musi sam podążać swoim śladem, uczyć się też na swoich błędach. Więc tak, jak najbardziej będziemy, że my będziemy mówić dziewczynkom, jakie mają możliwości, my będziemy im wskazywać drogę, wspierać je, pomagać, robić wszystko, co w naszej mocy, żeby mogły się realizować. Chyba że pomysł będzie naprawdę jakiś taki, wiecie, no to wtedy powiemy, realizuj ten pomysł, my Dopingujemy, ale na przykład nie będziemy się w to bardziej angażować. Tak możemy jeszcze zrobić. Ale ogólnie to my cały czas rozmawiamy o tym, co mogłyby dziewczyny w życiu robić. Im się to zmienia, one są młode, mają czas, ale też fajnie, żeby poznały różne opcje. Ja mam wrażenie, że ja nie znałam różnych opcji w moich czasach, w których ja się wychowywałam. Nie wiedziałam o istnieniu nawet wielu zawodów. Za mało w szkole się też poświęca, wydaje mi się, rozmów. Za mało jest takich rozmów na temat tego, co mogliby młodzi ludzie robić, jakie mają możliwości, jakie są w ogóle rodzaje prac i zajęć. Najczęściej to się, wiecie, słyszy o dziesięciu najbardziej popularnych zawodach i tyle. No, więc wydaje mi się, że ten temat musi być na tapecie często i fajnie jest to, no, poruszać takie tematy, wiecie, ale dziewczyny muszą same zdecydować, co chcą robić w życiu. Też mogą się zawsze przebranżowić i robić też zupełnie coś innego. Moi drodzy, witam Was ze stacji benzynowej. E, właśnie Artuś szoruje samochód. E, słuchajcie, dziewczyny Wam trochę nagrywały. Matysia swój poranek, jak widzieliście. Da się porozmawiać. My byliśmy znowu załatwiać jakieś tam swoje sprawy, wracamy do domku, muszę dzisiaj ugotować, słuchajcie, rosołek. Mamy wakacje, powiem Wam, że dalej dopisuje u nas pogoda. Nie ma już upałów pod trzydzieści stopni, ale jest takie dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, także całkiem fajnie. Właśnie Matysia do mnie dzwoni, więc przepraszam. Jestem, moi drodzy, już. Słuchajcie, dzwoniła Matysia i zanim wyszłam z domu, to prosiłam ją, żeby z... hałas, wywiesiła z Lilą pranie. I słuchajcie, teraz dzwoni i mówię, że będę już za dziesięć minut, nawet mniej. E, no, może dziesięć, bo jeszcze mycie samochodu i chcemy kupić coś tam na stacji benzynowej. I wyobraźcie sobie, że Mati, o nie, bo, a ja mówię, no mam nadzieję, dziewczyny, że wywiesiłyście pranie. E, a one, o nie, czyli pewnie, słuchajcie, pewnie nie wywiesiły tego prania. Nie da się pogadać! Nie da się pogadać. Dobra, kończę. W każdym razie wracamy do domu. Mam nadzieję, że dziewczynki wywiesiły to pranie, a jak nie, no to trudno. To ja wywieszę i tak jak Wam mówiłam, w planach będzie robienie dzisiaj jeszcze rosołku. Nie mogę się doczekać, bo mam ochotę na zupę. Moi drodzy, odzywam się do Was już wieczorem. Mati robi sobie smoothie, ale przed chwilą miała drobny wypadek. Opowiedz.
Okej, brałam mango i te raspberries, just to um, brałam to z freezera i, i głowę o klamkę uderzyłam.
No. No, brała z zamrażarki, uderzyło, chce sobie zrobić smoothie e, i uderzyła się. Także bolało trochę. A robisz od razu trochę dla Lili? Odlejesz jej w szklance troszkę?
Mm, to zrobię w tym większym.
No, jak jeszcze nie dałaś, to... Ale większy jest tam w szafce.
A gdzie jest ten większy?
W szafce, kochanie.
Tutaj tej?
Tak. Widzisz? No. I zrobisz od razu dla Lili. Mamy w ogóle wieczór już, moi drodzy, dziewiętnastą. Rosołek już dziewczynki i ugotowałam, i zjadły. A jutro przerabiam na pomidorówkę i będzie z ryżem. Powiem Wam, że dawno nie było z ryżem. Tak lubię z ryżem, a bardzo rzadko robię.
No i mam przytulaski mojej córeczki, biedniusi, która się kuku miała. <laughs> Jest okej, no. Trzeba było przyłożyć zimne rzeczy. Wstawiłam też pranie i jeszcze powinnam sprzątnąć u rabusia dzisiaj, nie wiem, czy się wyrobię. E, jeszcze trochę. No, Matysia e, część daje owoców świeżych, a część odmrożonych, dlatego właśnie ją tu instruuję, że musi odmrozić. Też dzisiaj układały Lego. Zobaczcie, udało im się ułożyć smoki. Miały kiedyś smoki, przywiozły sobie z Legolandu. I ogólnie e, chcemy odgruzować trochę tych ich zestawów, zobaczyć, co mają, czego brakuje. Bo już się, słuchajcie, nie bawią, a dziewczyny miały mnóstwo, zobaczcie, tych zestawów Lego, naprawdę lubiły układać, mają całe pudełko, ale trochę potrwa, zanim ułożą to wszystko i zobaczymy, co mamy, czego nie mamy. No bo tak jak widzicie, na razie udało im się ułożyć dwa smoki. Jak, im, jak ułożyły smoki, to stwierdziły, że one nie chcą się pozbywać jednak Lego. No ale nie bawią się nim, więc trzeba zrobić w tym porządki. Tak patrzę, jakie miały zestawy. Ale fajna karoca. Tutaj były smoki. Co tu jeszcze było? Z Minecrafta coś widzę. Z Lego Friends. No sporo było tego, słuchajcie. Naprawdę one kolekcjonowały Lego. Zresztą mnóstwo dzieci e, lubiło Lego i zbierało latami, więc w sumie to nie jest nic dziwnego. Dajcie znać, czy wasze dzieciaki miały zajawkę na Lego, albo czy mają i czy lubiły układać. Ja uważam, że to jedna z w ogóle fajniejszych e, zabawek dla dzieciaków.
Bardzo dobrze.
No, mali...
Bardzo dobrze. Bar- no. No.
Dobry, bo malinowy.
Pyszne.
No, pyszne. Jeszcze li, Lila niech przyjdzie.
To jest mango, malina i banan.
Matysia, Matysia ci zrobiła smoothie, chodź. Czekamy, czekamy. Zjedz sobie. Wypij znaczy. Ma... <laughs> Jaki humorek, nie? Matysia ci zrobiła w kuchni masz.
Smoothie zrobiłam. Zgadnij, jakie owoce.
Jak ja jej powiedziałam bana, banan malina przed chwilą.
Banan. Malina. I co?
No i co, Lila, dobre? Próbuj.
I love. I mango.
When I'm lonely in the dark, I know you are with me.
Drodzy, witam Was o poranku. Witam Was w ten słoneczny dzień. Dzisiaj ma być chyba dwadzieścia sześć stopni. E, piękny wschód słońca dzisiaj był rano. Ja, jak widzieliście, się trochę ogarniałam, myłam głowę, jeszcze mam trochę mokrą. E, I witam Was po prostu. Życzę Wam miłego dnia. Właśnie w ręczu, moi drodzy. Zobaczcie, nie mylicie się, dobrze widzicie. Jesienne ozdoby. Zobaczcie, ile jest jesiennych ozdób. Pięknie to wygląda. Ale zobaczcie to.
Mamy koniec lipca, a tutaj mamy rzeczy halloweenowe. Tak, dobrze widzicie, właśnie się tutaj wykładają, bo jeszcze widzicie pudła. Ale jakie są piękne dynie i tak dalej, aż się zachciewa jesieni.
When I'm lonely in the dark, I know you are with me. Yeah. Don't you see that I need you so much?
Drodzy, są tutaj zakupy chyba z trzech sklepów, z Tesco, z polskiego sklepu i chyba z B M A czy z Range'a, już nawet nie pamiętam. E, to są zakupy na około sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu funtów. E, no i pokażę Wam, co kupiliśmy. E, kupiliśmy do W C jakiś taki środek, Arthur Żel, tutaj jakieś trzy w jednym kapsułki Persila, e, podpałkę do grilla, następnie haggis, chusteczki mokre, e, płyn micelarny Skin. Średnio on jest, ale już go wzięłam, bo kosztował naprawdę niedużo i chciałam spróbować. E, solone cztery paczki popcornu. Tutaj mamy ogórki kiszone z polskiego działu w Tesco. E, mamy żurawinę do deski serów. Tutaj biały cukier, jedno opakowanie. Dawno nie mieliśmy i stwierdziłam, że biorę, bo wiecie, do mizerii i tak dalej. E, tu jeszcze kostki daka, dwupak do W C. E, z Tesco taki chlebek krojony a la polski. Tutaj mamy grill. Następnie winogron, winogron, dwupak. Były dwie paczki winogrona za trzy funty. Następnie, i to było właśnie w innym sklepie, kupiłam szpinak, czyli w Rędżu. Tak, w Rędżu całe opakowanie mrożonego szpinaku. Następnie dwa awokado, piękne dwie bagietki, Johnson's, e, patyczki do uszu, e, seler. Tutaj mamy taki biały serek ze szczypiorkiem, koncentrat pomidorowy w tubce, rzodkiewki, gdzieś jest jeszcze jedno opakowanie. A tu chyba mamy red onion chutney i to jest taki fajny sosik z cebulką, też do deski serów idealny. Tutaj taki ośmiopak bodajże, bułeczek z czekoladą. I tak, em, mamy tu malinowy sok, Indian toniki trzy sztuki, Prosecco szampan i tutaj jeszcze jeden szampan bezalkoholowy, jeden alkoholowy, jeden bez. Tutaj Old Rosie, To jest piwo i myślę, że to jest cider, tak? Tu mamy takie duże, bo bardzo ładna w ogóle butelka była, więc wzięliśmy e, piwa, cidera. My mamy teraz gości, będziemy tych gości mieli dość długo, więc zakupy są też inne, troszkę i większe. Następnie mamy tutaj paluszki, dwa opakowania takich, patrzcie, z polskiego sklepu, pyszne są te ciasteczka, polecam Wam, jak je gdzieś zobaczycie, do kawki. Później mamy cukinię. Dla dziewczynek wzięłam mm, truskawkowe takie strzelanki, tak to nazwę. Tutaj na grilla, e, który planujemy za jakiś czas, kaszanki, dwa opakowania, oliwki, ocet. Wczoraj czyściłam e, krany i tak dalej. Ocet jest niezawodny, naprawdę. Barbecue sos, ketchup, pudliszki i duże opakowanie suszonych pomidorów. Będę robiła pastę z pomidorów. Następnie Fanta i Cola Zero. E, co tu mamy? S, o, nawet nie wiedziałam, że Artur wziął z pomidorów e, sok. Tu wziął z grejpfrutów, a tutaj widzę z pomarańczy. I e, te chipsy takie, one są z czarnym pieprzem i solone, bardzo, bardzo je lubimy. Dwie paczki. E, następnie taka combo paka e, ręczników papierowych kuchennych. Idziemy dalej. Kiełbaska na grilla taka, kiełbaska na grilla taka. Jeszcze mamy jedną taką zamrożoną. E, tutaj mamy puszkę pomidorów. Udało się majonez kielecki. E, czteropak tuńczyków w oleju i w sosie własnym. Będzie jacket, e, czyli angielskie danie, bo mnie pytacie, czy ja coś gotuję z angielskich dań. Jak najbardziej. Ziemniaka pieczonego z tuńczykiem uwielbiamy. Tutaj wzięłam dwa opakowania pomidorów. Tu jest chyba sześć sztuk, tu pięć z gałązką. I dalej przechodzimy. Pasty. Pasty na kanapki z kurczakiem i bekonem, następnie z mango i z, też z kurczakiem, rodzynkami. Chyba z rodzynkami też. Właśnie nie jestem pewna, czy to jest tylko mango w środku, czy też rodzynki, już nie pamiętam. Dwa makarony, jeden takie te kokardki, jeden taki. E, tutaj ciasto kruche, e, jajka jedne takie, później będą dalej jeszcze jajka. I sery różne. Tu mamy cheddar, taki ser, tu mamy czerwony taki ser, masło niesolone, śmietana osiemnastka z polskiego działu, feta ser, jeden też mam jeszcze w lodówce, mozzarelki, dwie sztuki, brie, ten, o, tu muszę Wam pokazać, ten jest przepyszny serek, bardzo, bardzo go lubię, on jest właśnie z żurawiną, na słodko do deski serów fajne. Tutaj soft cheese i właśnie jeszcze jedne rzodkiewki. E, tutaj już wzięłam pietruszki. E, kolejne rzeczy, Takie solone, wiecie, do, właśnie na grillka, do wyłożenia a la fryteczki, powiedzmy. E, familijne, jedne familijne, drugie, jedne kakaowe, drugie orzechowe. E, I takie orzeszki do przegryzienia. E, następnie twarożek tłusty, e, dwa razy bagietki z czosnkiem i masełkiem, ananas, duże mleko. Tutaj frankfurterki, chyba jeszcze jedno opakowanie, tak, już widzę. Dwa opakowania e, serowe, wieprzowe frankfurterki. To też nie na grilla, tylko na jakąś kolacyjkę. I jeszcze tu widzę paluszki. I słuchajcie, w polskim sklepie różne wędlinki. Wiem, że była jakaś schabowe coś tam, jedna wędlinka. Tutaj Artuś brał jakiś serek z, dziur, z dziurami. E, I jeszcze chyba była jakaś szyneczka albo polędwiczka. Także trzy rodzaje takich krojonych wędlin. Tutaj boczek na grilla. E, taki właśnie do wytopienia tego tłuszczyku. E, jajka, te co widzicie, zerówki dwanaście i dwanaście. Tu wzięliśmy te duże, takie, wiecie, wielkie, a tam wzięliśmy takie troszkę mniejsze. E, czerwone wino australijskie, e, granole, bo może ktoś będzie miał ochotę na płatki, takie widzicie, na śniadanie pełnoziarniste. Były jeszcze takie pączki z takim budyniem w środku, ja zjadłam dwa na mieście, Artur jednego, bo powiem Wam, że bez śniadania wyszliśmy głodni. Tacki, słuchajcie, nigdzie nie było tacek, takich prostych, zwykłych tacek i dopiero w polskim sklepie udało nam się zakupić. Wzięliśmy od razu dwa opakowania. I tutaj jeszcze, moi drodzy, drapak dla rabusia, kocia miętka. I jeszcze kupiłam żwirek, od razu Wam mówię, i e, saszetki dla rabusia. I tak to wygląda i tak jak Wam mówię, no jeszcze z tymi rzeczami dla kota to, to byłoby więcej niż sto pięćdziesiąt funtów, ale tak mniej więcej e, cenowo tak to wygląda. Teraz trzeba to wszystko rozpakować i wypić kawę. A Wy co tutaj robicie? A wiem, co robicie. Jak orężatka?
Ja już zjadłam moją.
Zjadłaś? Ale jak strzela! Bardzo lubiłam jako dziecko bawić się. Matej, masz na policzku kawałek orężady, na drugim.
Mm.
Daj odrobineczkę. Tylko troszkę, Liluniu, chcę. Ale nic mi nie dałaś.
Nie widzę. Nie widzę.
A, dobra. Troszeczkę. I ja za dzieciaczka mega lubiłam. Starczy. Jak to strzela. Ja próbuję. Ekstra. Mmm, jaka dobra w smaku.
Mhm.
Ale ciepło dzisiaj, co?
Truskawkowe.
dwadzieścia cztery stopnie dzisiaj u nas.
No.
Ojej, dziewczyny już zjadły. Rozpakowałam zakupy, teraz piję kawę. I bierzemy się za porządki, bo jutro mamy gości. Dalsze porządki, co? Cały czas porządki.
Mm.
<laughs> Przecież nic nie robiłaś dzisiaj do dwunastej.
Bo spałam.
Spałam.
Żyć nie umierać. A my z tatą o ósmej trzydzieści już byliśmy w sklepach. Drodzy, ostatnio Lila sadziła Słoneczniki. Zobaczcie, to było chwilę, dosłownie tydzień temu i już takie są. Nawet mniej niż tydzień, prawda?
Nie.
Mniej, no. I tu jej wypuściły dwa i jeszcze gdzieś widziałam. Pokaż, gdzie jeszcze masz?
Tam, tamtym.
I jeszcze tutaj w swojej fasolce, bo to jest Lili fasolka. Zobaczcie, jaki słodziutki. No super. Obiecałam, moi drodzy, że Wam pokażę metamorfozę w kuchni. Kto widzi już tę zmianę? E, mianowicie wczoraj kładliśmy tapetę. Tu, gdzie widzicie, ściana już była pobrudzona, ta jasna, czyli taka, która była oryginalnie w domu, jak się wprowadziliśmy. Więc stwierdziliśmy, że mamy taką tapetę. Ona nam idealnie, słuchajcie, pasuje kolorystycznie. I ją tak tutaj przymocowaliśmy, przykleiliśmy, powycinaliśmy. Tu w ogóle bardzo fajnie to wygląda. I y, naprawdę to było dwie godzinki, może trzy, wiecie, z takim ogólnym sprzątaniem, bo wzięliśmy się od razu za porządki w kuchni i posprzątaliśmy sobie, a to urywek i tak dalej. No i tak to, słuchajcie, wygląda. I naprawdę wydaje mi się, że kolorystycznie wstrzeliliśmy się całkiem nieźle i że to wszystko fajnie pasuje. Także odświeżone, przyjemniej od razu. No, dajcie znać, czy wydaje Wam się, że fajnie to wygląda, czy nie.